Hejka! Witajcie w następnym odcinku mojego zagrajmy w Rayman 2 The Great Escape, Świątynia Kamieni i Ognia. Mam nadzieję, że naszykowaliście sobie popcorn i kole, ponieważ to będzie najdłuższy odcinek. Chociaż może podzielę go na kilka części, tak chyba będzie najprościej. Ech, zaczynajmy. Niestety, oprócz tego, że jest najdłuższy, to jest według mnie najgorszym poziomem. Trudno w nim zebrać wszystkie lumsy. Mimo wszystko będę się starała. O, skąd znamy to miejsce? Ha, ha, ha. No, jak to się nazywało? Biuro podróży. No i gdzie teraz wakacje? No, gadać mi, co to miało być? O, ha, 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 ten stchórzył. Na koniec kolejki zasuwa. Nowego świata, jasne, jasne. Ja pamiętam, co się wtedy... Jak to się wtedy skończyło. Matko, mam nadzieję, że nie wyślą mnie w jakieś tropiki, bo znowu będą fałszywe nadzieje. Rayman zaczyna się bać. W sumie mu się nie dziwię. On nie tyle, że się wstydzi, tylko że trochę przeraża go wasz wybór. Wszyscy wiedzą, że jesteście najgorszym biurem podróży na świecie. Super. Teraz zrobili ze mnie jakiegoś... Nie pamiętam, jak się nazywał, badacz jaskiń. Chyba miał jakąś nazwę. Co mają być wakacje? Wygląda jak przedsionek piekła. No patrzcie. Słodko zielono. Czerwień! Tak. Rayman bez helikoptera by zginął. Kolejna informacja. Labirynt. To dopiero ciekawe miejsce na wakacje. Dzięki, TeenSieni. Gorzej już być nie mogło. No ale nie mogę zapominać, że tak naprawdę nie chcę go wysłać na wakacje, tylko obarczyć najgorszą charówą. I narazić na śmierć. O, widzicie? On właśnie strzela takim bardziej nowoczesnym pistoletem. No wreszcie brzytwobrody przestał oszczędzać. Przestań tak unikać! No niestety on jest wnerwiający, bo robi uniki. I to wyjątkowo często. A to nie opłaca mi się tak ciągle naładować, no bo patrzcie, o. Ładuję, a ten daje się jak dziecko. O ile się nie mylę, to chwila. Ta muzyka mi się coś przypomina. A, tata już nie. To jest typowa muzyka z tej krainy. Tamta była z czarodziejskiej polany. O, to chyba będzie pierwszy lums. Wow. Co ja idę? Gdzie ja? Nie! Nie, błagam! Tylko nie gorąca kąpiel! TeenSieni, ja was zaraz wezmę za uszy i zabiję! Gdzie TeenSieni mają uszy? Jak się dowiem, to tam wracam.
Kto to widział, żeby wysłać na miejsce zalane lawą? Och, Rayman się nieźle napoci na tym lewie. Ojej, aż mi się pić zachciało, jak widzę, co tu się dzieje. A pewnie jesteście ciekawi, jak dostać te wszystkie lumsy, klatki. Przecież one nie wyglądają na zbyt dostępne, ale spoko. Raz mi się udało zebrać wszystkie lumsy, wszystkie klatki. Słowo. Jeszcze tam wrócę. Więc żadnych wymownych spojrzeń. Coś mi tu nie gra. Już nawet wiem co. Czekajcie, jednak powinnam tam wrócić. Dobra, kit z tym. Za każdym razem, jak przechodzę tą grę, jest troszkę inaczej. Teraz też zrobiłam inaczej. Taka zdrowiutka jestem, to się nie zdarza. Więc tak. Najpierw idziemy tędy. Jak widzicie, rzeczywiście się z tego robi prawdziwy labirynt. Skaczemy tak nad lawą. Oczywiście. Nie ryzykujemy życia. I patrzcie, patrzcie, patrzcie. Jak myślicie, co to jest? Pewnie obstawiacie, że jakiś dziwny owoc z krainy Raymana. I po części macie rację. Ale tak naprawdę wy dobrze znacie ten owoc, bo to jest śliwka. No naprawdę. Nie chcę się wierzyć, nie? Jest większa chyba od melona. Można ją jeździć na lawie, więc ma jakieś żaroodporne właściwości. Nie pamiętam, czy śliwka już była tutaj, czy nie. Dobra, najpierw pójdę tu. Tak wyszło. A nie, tam nie ma lumsów. Idziemy, idziemy. I widzimy taką żelazną paskudę. I kolejna śliwka. Nie wiem naprawdę, co wytwórcy gry przyszło do głowy, że to akurat śliwka, to tutaj też pewnie coś... Nie! To czasami nie wychodzi. Nie, jego niestety nie zrzucimy w lawę. To jest jakiś inteligentniejszy. Czekajcie, patrzcie, patrzcie. Nie! Spadaj! Ojej. Nie tej śliwko. Chwila, bo ja za blisko podchodzę. Patrzcie, mogę stąd. Widzicie? Jaki numer? Śliwka ma także właściwości obronne. A właściwie defensywne. Nie, chwila. Defensywa to obrona. A, ofensywa to atak. Przepraszam. Co ja się tak czepiam tych krawędzi? O, biedactwo. Jest teraz zupełnie nieszkodliwy. Hello! Hej! Walnij mnie, tu jestem, tu jestem! Dobra, nie dręczmy biedactwa. Może dojdzie do wniosku, że może zjeść tą śliwkę i dzięki temu jakoś się uwolni. Nie próbowałam tego sposobu, ale...
Jak się to mówi? Potrzeba matką wynalazków. Tu już nasza śliwka nie czeka. Albo odpłynęła, albo się spaliła, albo mnie to nie obchodzi. No, potrzebujemy kolejnej śliwki. Musimy zawrócić. Zebrać to wszystko. Tak, mnie też to wkurza, bym chciała już iść dalej. Serio, pić mi się chce. Jak ja na to patrzę. Zawsze mam problem, żeby wcelować w śliwkę. Ale nie aż taki problem. Dobrze, wycelujemy, wycelujemy. Pięknie udało się. Brawo, Rayman, widzisz? Na swój sposób też może być tutaj zabawnie. Takie ekstremalne wakacje. Chociaż przed świątynią wody i lodu to dopiero był odpoczynek. A tutaj w ogóle jak on się utrzymuje na tej śliwce? Żadnych krawędzi, żeby się przytrzymać, barierek ochronnych. Po prostu stoi. I się nie ześlizguje jakimś cudem. Ale naprawdę, jeśli kiedykolwiek zobaczycie jezioro lawy przed waszym domem, czy nie wiem gdzie, to nie zrywajcie śliwki, nie wskakujcie na nią, żeby zobaczyć, czy wam się uda. Uwierzcie mi, ten sposób sprawdza się tylko w dziwnych grach komputerowych. To jeszcze nie koniec. Pokażę wam pewne tajne przejście. Matko, ile ten odcinek ma mi zająć? Tak, i przemieszczamy się właśnie strzelając pociskami. Takim cudem nas odpycha. To pewnie coś z fizyką. Patrzcie, jaka magia. Czekaj, śliwko. Fuj, ostry kolec. I co zrobimy? Zmarnujemy śliwkę. Nie. Tu chodzi o to, że to jest kolejne zastosowanie śliwki. Można nadziać. Dzięki temu nie popsujemy sobie butów. Komu się podobają buty z dziurami. Tylko normalnie przejdziemy. No to kiedyś nie kapowałam, co w tym chodzi. Tutaj się robi tak, żeby śliwka na mnie uciekała. To jest taki właśnie... Nie wiem, jak to nawet nazwać. Zresztą to widać. I nagle Raymanowi śliwka na głowie. Jak z gorylem. Teraz tak, uciekamy. Nie! Nie! Nie. I znowu trzeba zaczynać od początku. Przez jeden głupi błąd. To jest też jedna z rzeczy, których tutaj nienawidzę.
Spać mi się chce. Wróciłam do domu chyba gdzieś koło 16. Już jestem trochę zmęczona. Ale to nic, bo nagrywanie to jedna z moich ulubionych czynności, więc nie narzekam. Tym razem zaczekam, aż się trochę uspokoi ta śliwka. Oj tak. Ta śliwka pomaga nam się także dostać na różne wysokości. I pamiętacie może to miejsce? Tu mamy taką siatkę, tak właśnie, to jest takie ukryte przejście. O. Wolałabym niczego nie pominąć. No i znowu nam urósł pasek życia. Pamiętacie, jaki był króciutki w świetlistych lasach? Ach, świetliste lasy. Te czasy. Dobra, wracamy. Może wreszcie posuniemy się nieco do przodu. A nie, sorry, to tak zrobimy. No i już, i z powrotem na lawę. Wąskie przesmyki, gładkie ściany. Nawet gdyby tu nie było lawy, tylko by tu woda, to byłoby niebezpiecznie. Jak się spiąć po gładkich ścianach? Chwila, ja zapomniałam tutaj zrobić jednej ważnej rzeczy. Naprawdę ważnej. Widzicie to błyszczące na górze? Nie wiem, czy stąd dobrze widać, co to jest. Ło, i nad lawą, i łaskoczesz. Jak, co ja mówię? No tak, że smyrasz palcami wodę. O właśnie, musiałam jeszcze uwolnić tego lumsa. I znowu ekstremalne przeżycia, naprawdę. Jestem ciekawa, czy TeenSieni testują te miejsca, zanim kogoś tam wyślą. O, jednego lumsa bym pominęła. To jest ważny gadżet. Widzicie? Okazuje się, że to złota pięść. Rayman już nie ma tych białych rękawiczek a la Michael Jackson, tylko takie złote piąchy. Właśnie, tutaj widzimy, że są trzy. To znaczy, że za każdym razem jak zginiemy, ktoś nas walnie, jakoś się uszkodzimy, to jedna piąstka znika. Jak znikną wszystkie trzy, to znowu ma rękawiczki. A taka pięść, to pytacie, do czego służy? No, to chyba jasne. Jest silniejsza, dużo silniejsza. I co dalej? No wreszcie, naprawdę. Ile można się cackać z początkiem levela? Tutaj nawet nie muszę iść po śliwce. I te muchy. Zwykle trzeba w nie strzelić dwa razy, ale jak mam złotą pięść, to nie ma przebacz. Wystarczy jedno kiwnięcie palcem i już wąchają kwiatki od spodu. O ile tu są jakieś kwiatki.
Jak można się tak po pajęczynie wdrapać? To też jest czysta fikcja i nie próbujcie. Bo zwykle pajęczyny nie są takie mocne, żeby utrzymać jedną dorosłą osobę. A Rayman, jak mniemam, jest dorosły. Ten pająk naprawdę musi być gigantem, nie chciałabym go spotkać. A ty co się gapisz? Śmierć jest blisko. Te śliwki natychmiast odrastają, to też jest pewne ułatwienie. Wynoś się! No, zobaczmy. Nic nie przegapiłam. Żegnaj! Ty, paskudne miejsce. Fuj. W ciemności. Zapis. A oto Murphy. O, Murphy też wyjechał. Och, no co ty? Wiesz? Wiesz co? Wiem. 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 To też wiem. Ciekawe czemu. No Murphy mnie wkurza, te jego rady są takie spóźnione. Ja już zdążyłam dawno się skapnąć, a ten teraz mi. Chociaż powiedział na początku, już wiesz. Skoro już wiem, to po co ględzisz? Dzięki tobie mój odcinek raczej nie zyskuje na jakości. Rayman jakiś czerwony się zrobił. A ta śliwka co tak zjeżdża? To jest taki nierówny teren. Spróbuję od razu na nią skoczyć. Hici wokół śliwko. Śliwka popłynęła sobie sama. A my potrzebujemy śliwki przewodniczki, łódki. Wiecie co? Może jednak się uda na nią skoczyć, ale udało się. Mamy dwie ścieżki. Ale my wybieramy ścieżkę w lewo. Dlaczego? Ponieważ jeśli nie wybierzemy tej ścieżki, to na pewno nie będziemy mieć wszystkich lumsów. A chyba chcemy mieć wszystkie lumsy, prawda? Ojej. Naprawdę, w tym levelu coś takiego jest właśnie. Też go bardzo długo zapamiętałam. Nie da się o nim zapomnieć. Uch. I wreszcie zaczyna się